Dzień dobry moi drodzy, mam na imię Ania i witam Was w kolejnym odcinku Miejskich Perypetii Joanny. Nasza bohaterka nie, nie będzie na razie pisała bloga, będzie, ponieważ w nocy wstawała, jest wysiusiana i najedzona, a do pracy ma cztery godziny, będzie oczywiście zajmowała się zbieractwem. <laughs> Zbieractwo poranne to słuchajcie, tak, nasza pasja ostatnio. Musimy mieć, no ubierz się, ubierz przed wyjściem pewnie. Musimy mieć zgromadzone odpowiednie, to znaczy pełne kolekcje naszych plakatów i śnieżnych kul. Także lecimy sobie na, na zbieractwo poranne. Tak, trzy i trzy. Okej, a ty mi powiedz, moja droga, no latarnię. Ciekawe jestem, czy mamy latarnię, nie pamiętam już, bo to się działo tydzień temu. Ale wrócimy do domku, to zobaczymy. O, i mamy plakat. To jest jedyna szansa na zdobycie kuli plakatów, to wstać wcześnie rano i być przed wszystkimi, bo po południu już się nic nie zdobędzie. O, następna kula, dom Tudorów, ale z tego co wiem, to dom Tudorów chyba na pewno mamy. Ale to nic, sprzedamy, będziemy mieć pieniążki. Jesteś trochę głodna, to jak tutaj sobie yy, poogarniamy te plakaty, to może będzie akurat otwarte jakieś jedzonko, więc sobie zjesz kolejne jedzonko, dzięki temu yy, zyskasz. I mamy plakat następny i chyba tego nie mamy nawet. Zobaczymy. Yy, zyskasz kolejny przepis, to też fajnie, bo też bym chciała właśnie zebrać nią wszystkie te przepisy z tych jedzonek, no bo też to jak gdyby przynależy do tej, yy, do tej serii. O, i następny plakat. A tu co będzie? Także to bym chciała, chciałabym po prostu bohaterką, yy, oprócz aspiracji, to właśnie jeszcze pozbierać wszystko to, co jest możliwe i, i po prostu zrobić to, co wszystko tu jest możliwe. O, dobra, jest jakieś... Przestawiają mi te kioski. Dobra, to chodź sobie tutaj zjesz. Zamów jedzenie. Czy ty to jadłaś? Ja nie wiem, czy ty to jadłaś, tą samosę. Nie mam pojęcia. No dobra, chodź zjesz, zobaczymy.
Afrosh! Yebosa Wadida!
Ile to masz jeszcze do pracy? Jeszcze trzy godziny, to dobrze, tu masz dobrą. Ciekaw jestem, czy jak będziemy pracować ciężko, to damy radę. To damy radę awans dostać. No nic, zobaczymy. Zjedz sobie. Trudno, najwyżej się okaże, że, że już mamy to. Ojej, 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 chyba ostre. Przepraszam. I co? Nie swoja, bo palący problem. Pali. Po zjedzeniu pikantnej potrawy Simowie mogą się czuć nieswojo. Ojej. Ale ty w końcu zjadłaś? Nie, nie zjadłaś, bo, bo nie wiem, czy przepis dostaniesz. No wiem, moja droga, że ci przykro.
Peace.
Kikla O'Dreek. Oh, yam. Nopsa.
Festiwal humoru i harców trzeba pilnować.
Love. Zero.
Dmuchawę do baniek i śpiewanie.
May, Muchi Peachy. Benchip.
Poznajesz, widzę jakąś nową osobę. To dobrze, to dobrze.
Oh, Taroni.
Jakiegoś pana byś poznała, popatrzymy, czy ten jest dość przystojny. Jest. Poznawaj go szybko. No, go chyba znasz. Śpiewaj o święcie miłości, to może ci od razu kawałek aspiracji zrobi. No cóż, jestem okrutna. A to? Jeffrey Landgraf, jak ja go nie lubię. O. No, i zdobyłaś umiejętność śpiewania, musisz teraz mieć trzeci poziom. Widzicie, jak ładnie.
Cool.
Rozmawiaj o zmianach w sąsiedztwie. Więcej opcji romantyczne. Zapytaj, czy jest w związku. Pójdziesz, pójdziesz sobie do pracy. Aha, bo praca zdalna była ostatnio. No, a teraz sobie pójdziesz. Także trochę tam zarobiłaś, ale no pali, pali, wiem. No, ale porozmawiaj z panem jeszcze zanim, ile, ile tam do tej pracy. No, jeszcze trochę. Może ci się uda dowiedzieć, czy jest w związku, bo taki nawet jest dość przystojny. Zaraz się dowiemy, że jest czyimś mężem. Będzie nam przykro, nie? No, ale trudno, no. No, zobaczymy. No i co?
Ah, dag dag.
No właśnie, no właśnie. To ona z naszą koleżanką jest chyba. No, dokładnie. Mhm. Tak, dokładnie. Z naszą koleżanką jest. No i co? I czy my tutaj nie mamy... O! cztery z dwudziestu siedmiu przepisów. To dobrze. To przynajmniej mamy przepis, no ale oni muszą, znaczy zdobywają te przepisy pod warunkiem, że jedzą do końca. Ej, chodź, wyrzuć, a nie z nim gadasz. Ja, ja go nie lubię, chodź, chodź, nie gadaj z nim, wyrzuć talerz. Bądź tutaj grzeczna, ekologiczna i w ogóle. Nie zostawiaj śmieci po sobie, wyrzuć talerz, a nie gadasz. Ja go nie lubię i nie będziesz z nim gadać. A, a, a ten pan, a ten, a ten pan? Czy on nam się podoba? Czy on nam się podoba? Hmm, przyjazne powitanie. Może, może dasz radę przed pracą. Dobra, z grubej... A nie, jeszcze nic nie możemy z grubej rury. Czy my zdążymy przed pracą się dowiedzieć, czy pan ma żonę? Proszę do nas nie dzwonić. Proszę do nas nie dzwonić. Przepraszam, ale nie mogę wyciszyć telefonu.
Lasara.
Absolutnie nie mogę wyciszyć telefonu.
Abenor.
Zaraz będziemy, zaraz będziemy wstrętnie tutaj pytać, czy jest w związku.
Sabel Yesha.
Ogromnie was przepraszam za ten telefon, ale już przestał dzwonić.
Ah, sure.
Jest singlem. Dobra, mamy go poznanego, jest singlem, ona idzie do pracy. Także ja, ja wiem, no taki. Jeszcze zobaczymy, gdzie... No, no, no ale całkiem, całkiem, nie? No jak myślicie? No przecież nie zostawimy jej samotnej, nie? Bo to tak bez sensu jest. Dobra, to my się wrócimy tutaj do mieszkania naszego, gdzie my mieszkamy. O, tu mieszkamy. Wrócimy się do naszego mieszkania. Moda przy... Ale bez sensu jest to, nie? Coś tam, coś tam trzeba zrobić, a tu nam od razu jest powiedziane, że jak zrobimy to, to ona straci pracę i reputację. No to przecież... To wiadomo, że wybierzemy to, żeby nie straciła pracy, tak? No to to chyba jest takie trochę... To powinno być takie niewiadome, nie? Że trzeba podjąć decyzję, a jakby potem to, co wynika z tej decyzji, powinno być dla nas tajemnicą, a nie, że my od razu wiemy, co się, co się dzieje. No takie... Takie bez sensu to jest bardzo, bardzo bez sensu. Bardzo ogromnie bez sensu, no. Yy, no właśnie, a jeszcze nam się teraz przez, przez to wszystko wyłączyło. Yy, no, wyłączyła prędkość. Do której ty jesteś w tej pracy? Yy, do osiemnastej. I jeszcze, aha, rozmawia o strojach modzie, ale masz ukończone. Aha, czy ja zdążę to dać? Jejku, B, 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 pracuj ciężko. Ja bym chciała awans. I co? Ale tutaj nie jest zaznaczone. To co, nie uda mi się awans? Ej, ja chcę, żeby był awans. No, może, może, może się uda? Jak myślicie? Bez sensu, żeby się nie udało, nie? No, już przechodzi na, na, na ocenę wspaniałą. Już przechodzi. Kurczę, ja chcę awans. Znaczy, pieniądze mi są niepotrzebne, bo jej, ona jeszcze ma z tych, co jej tam dodałam, nie? Więc akurat tutaj nie musimy się martwić, ale ja bym chciała awans dlatego, żeby mieć awans, no. Dobrze, co my tu musimy nią porobić? Bo to jest w sumie nasz główny cel, nie? Trzeci poziom umiejętności śpiewania. No to jeszcze dwa. Może, po, jak może pośpiewamy pod prysznicem, jak przyjdzie, to... No i ciągle ten festiwal humoru i harców. Festiwal humoru i harców. Pokaż kalendarz. Miłości. Pirata talentów, śniegu, kurczaków, miłości. Młodości. Tu nic, tu ciągle nic, tu ciągle nic. Ej, ale zobaczcie, przecież go nie ma. No ej. Olbrzymich roślin. To kiedy będzie ten festiwal humoru i harców? To my tak będziemy czekać bez sensu? Nie? Trochę, trochę bez sensu? Jejku, to, to ja tak nie chcę bez sensu czekać. To, to mi się nie bardzo podoba.
Znowu mi się przestawiło, no. No i co? Będzie ten awans? Jejku. Ona tam biedna, pracuje ciężko i, i siusiu jej się chce, a... O, będzie, chyba będzie, chyba będzie, zobaczcie. Jest! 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 Tutaj nie widzę, bo mi program do nagrywania Awan- zasłania. Joanna awansowała. Będzie teraz pracować jako znawczyni zestawów. Będzie teraz zarabiać dodatkowe dziewięć simolonów na godzinę, czyli w sumie czterdzieści cztery. O, coś dostaliśmy. Coś dostaliśmy. Ej, a my teraz mamy weekend. To się, my się w ogóle teraz możemy poświęcić. Tak, czwarty poziom musimy zdobyć, drugi poziom fotografowania musimy zdobyć. Nie, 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 nie idziemy do klubu. Rozmawiać o strojach i modzie musimy. Dość dużo musimy, ale wiecie co, ja zobaczę to, co ona dostała może, nie? Co myśmy tutaj dostali? cztery tysiące, wydajny psi, wszystko w jednym, a ten kosztuje ile? Dwa, tak, dwa, sześć, no dobra, to chyba jest ten, nie? To chyba ten jest lepszy. Dobra. I teraz tą tablicę, a gdzie my ją zawiesimy, jak my jej nie mamy gdzie zawiesić? I co teraz? Ho, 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 ho. To byśmy musieli, wiecie co, tutaj zlikwidować chyba ten. A, a my naprawdę nie mamy zawiesić gdzie tej tablicy. I co ja mam zrobić? A tu? Jejku, ale takie ładne te zdjęcia. Bez sensu. To jest jedyne chyba. Znaczy ona się... Dobra. No, no sprzedam. No sprzedam, chociaż z wielką, że tak powiem. A ta tablica jest mała, w sumie mogłaby ten, nie? No trudno. No trudno, niech ma tutaj tą tablicę, dobra. Trudno, przeżyję to. Eee, wiecie co, tak, ona niech sobie faktycznie... Jest tutaj śpiewaj pod prysznicem? Jest pomyśl pod prysznicem. Hmm. To pomyśl. Szkoda, że... Yy, yy. <laughs> Wiecie co? Powiem wam, że... Nie, ja to zablokuję, bo mi zaraz ktoś... Nie powiem wam, słuchajcie, że to jest... Yy... Że to jest straszne. Że ciągle wchodzą ci ludzie i coś nam robią, no. Zaczyna mnie to denerwować. Dobra, moja droga, rozkładamy zdobycze nasze. Czy my mamy ten taki dziwny plakat? Ten o? Nie. To gdzieś go trzeba... Aha, ja nie mam kodu wbitego, okej. Okej. Wbijam kod.
Dobra. Dobrze, i teraz gdzieś go sobie... Dobrze. Czy my mamy ten? Mamy. To sprzedajemy. A mamy ten? Mamy. To sprzedajemy. Ty tam się wykąpałaś? Gadasz sobie? To gadaj na razie. Yy, powiedzcie mi, czy mamy Newcrest. Kula Newcrest. Rybę zidentyfikowałaś. Dobrze. Króliczek, wzgórza. Chyba. Dom Tudorów mamy na pewno. Wiek dinozaura tu. Emilka. Nawiedzony dworek. I kosiarz, czyli słuchajcie, tej nie mamy. Dobrze. Y, latarnia z Wierzbowej była, nie? Tak mi się wydaje, że była. To jest to? Nie. A to nie jest to? Tak, latarnia z Wierzbowej była. To sprzedajemy i to chyba na pewno było. Dom Tudorów, nie? Tu, tu gdzieś był Dom Tudorów. Gdzie był ten Dom Tudorów? No też był Dom Tudorów, co ja jestem jakaś yy, nieogarnięta. Jestem bardzo nieogarnięta. Dom Tudorów jest, dobrze. Dobrze. O, tutaj coś dostałaś, widzę. O, słuchawki. Dobrze. Yy, tak. Pogadałyście, o, widzę, że nawet zjadłyście coś. Jak miło. Ale jest późno, więc się pożegnamy z naszą przyjaciółką. Hmm. Wyślij do domu. No, wyślij do domu. A może ty jeszcze coś porobisz, coś ogarniesz. Nie wiem. Literackie. Chodź, zrobisz coś, coś literackiego. No, ćwicz umiejętności literackie. To ci nie zaszkodzi. To ja ci tu przyspieszę. Tak, bo masz czwarty poziom osiągnąć, także to jest ok. No, także ty osiągaj sobie czwarty poziom, ja tu będę coś jeszcze... A widzisz, a niepotrzebnie odesłałyśmy przyjaciółkę, mogłaś z nią pogadać o strojach albo modzie. No ale już trudno, no trudno. O, telefon albo... Aha, po prostu zwykłe zdjęcia robić, okej. No, ale mi też zależy, żebyś podciągnęła te literackie umiejętności. A dopóki jeszcze się w miarę dobrze czujesz, że jesteś zainspirowana, to sobie możesz robić. No, myślę, że... Myślę, że tak. Głodna nie jesteś, czego ci tam potrzeba? Energii, zabawy, no ale to... No ale to, to jakoś ogarniemy.
Do pracy dopiero w poniedziałek. Dużo jest do zrobienia, ale myślę, że właśnie dzięki temu, że dopiero w poniedziałek, to jakoś to ogarniemy. Jutro będziesz musiała też dość wcześnie wstać, moja droga, żeby, wiesz, te wszystkie kule i, i plakaty po, po, poogarniać. Ale ponieważ mamy tutaj też do zrobienia parę rzeczy, między innymi z kimś rozmawiać musimy, to gdzieś będziemy może się wybierać, nie? Coś, coś pozwiedzać tutaj w tym, w tym otoczeniu. Może nam się uda, nie? Tak myślę. O, już, już niedługo, już niedługo. Chociaż jest późna noc, no ale jakoś póki jeszcze masz, yy, póki jeszcze nie padasz na pyszczek, to, to, to może cię wyeksploatuję do końca. Super, super, jest, możesz iść spać. Chodź, chodź, mamy poziom, mamy, no tu jeszcze musi się, o. No i jedna rzecz zrobiona, super jest. Możesz iść spać, moja droga, zasłużyłaś. <laughs> Zasłużyłaś, żeby iść spać. Jedna rzecz ogarnięta, a teraz mamy dwa pełne dni, żeby działać dalej i spełniać aspiracje i, i ogarniać się w pracy, także no, nie z tobą źle, super. Trzeba znowu nią, nią tak wyjść, żeby nie musiała y, jeść w domu, żeby znowu jakąś potrawę zjeść na mieście, żeby nam się jeszcze jednocześnie realizowało właśnie, realizowały te potrawy, nie? Także to już by było super. Wszystko, wszystko w jednym, żeby zrobić. No kochana, wstawaj, wstawaj, tak. Wstawamy, wstawamy. Głód, nie, głód, nie, słuchaj, zaraz coś pójdziemy zjeść. Weź, chodź, zaraz ci się poprawi. Weź się wysikaj. O, Dzień Pirata mamy. Weź ty się wysikaj. Może właśnie tak jak wczoraj, zjesz sobie tylko coś szybciutko. Jakiś tam jogurt czy coś, żeby było, wiecie. Wszędzie jest problem z tą lodówką, wszędzie. Yy, gdzie to jest? Nie, wyżerkę. O, zjedz coś na szybko. Jo, no dobra, niech będzie ten bez laktozy, okej. Niech będzie tym razem bez laktozy. Żeby tylko tak troszeczkę zjeść. No, dawaj, dawaj. Ten jogurt i idziemy, żeby nam, jak ktoś nas ubiegnie z tymi... No właśnie, żeby nas ktoś nie ubiegł. Szukaj śnieżnych kul. Weź plakat. A zjemy zaraz coś tutaj sobie. Szukaj śnieżnych kul. Może sobie z kimś pogadamy, żeby, wiecie... Proszę, weź plakat. Czyli nasza rundka codzienna, obowiązkowa.
Weź plakat i szukaj śnieżnych kul. Czemu ty smutna? Albo święto, no to święto miłości. No jak ty chciałaś... O, Newcrest chyba mamy, to niestety. Jak ty chciałaś, kobieto, święto miłości obchodzić, jak każdy, kto ci się podoba, jest zajęty? No przykro mi, no takie życie. Żyćko. Nie, nie, nie smutaś się, bo może poznasz kogoś fajnego. O, licha elita. Ciekawa jestem, czy my to mamy. Nie znam tych plakatów tak dobrze. Kulę jednak znam lepiej. No, szukamy, szukamy. Miejski most, dobrze. Potem sobie będziemy uzupełniać. Widzisz, ile fajnych panów jest na jedzonku? Może poznasz kogoś, no nie smuć się tak. Zobaczymy. No, trochę, trochę jest zdołowane jednak, trzeba to przyznać. No, ale trudno, no nic nie poradzimy. Dlaczego ta dziwna osoba ma taką y, dziwną rzecz na twarzy? Bardzo interesujące. No ale cóż, każdy chodzi po mieście tak jak chce. Nie będę się czepiać. Dobra, mamy plakat. Perfumy jakieś tam jakieś. Nie będę się popisywać, bo nie umiem tego przeczytać. Ale chyba już go mamy, coś mi się wydaje. No i jeszcze jest przed nami jeden plakat, chyba i jedna kula, nie? Aha, tak, tutaj chyba to jest koło tego kibelka tutaj, no dokładnie. No i zobaczymy, co my tu znajdziemy. Nie zawsze są w tych pudłach kule. Czasami jest książka na przykład. No tu akurat mamy kulę, ale tą kulę... Aha, i teraz mi zjadła ten jogurt. Nosiłaś go w kieszeni cały czas, świetnie. To równie dobrze mogliśmy ten. O, ty sobie tu grasz. No dobrze, to sobie może coś zjemy tutaj w tym... Ym, może sobie coś zjemy tutaj w tym... Czy tutaj jest... Nie, tu jest chyba samo picie. Dobrze, to zamówimy jedzenie tutaj. Ostatnio jedliśmy to, to teraz zjemy sobie to. Pewnie też będziesz marudzić. Ale zamów jedzenie. Czemu nie chcesz zamówić jedzenia?
Drift a boy.
Yy, pewnie ten.
She roam. M boy, she roam. Huh? Mora hey. Ona Yubosha.
Pewnie znowu będziemy narzekać, że jest, yy, że jest za, za ostre, nie?
Huh? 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 Nerve Angola.
No to zobaczymy.
So May. Huh?
O, coś dostaliśmy za książkę, nie widzę ile, bo mi zasłania program do nagrywania. trzy i sześć simoleonów. Zawsze to coś. No i co? Jakie to jedzenie? Aż się boję próbować. O, ej, no w miarę. A gdzie ty, biedna, idziesz? Idziesz z kimś gadać?
Hmm. Aha, okej. A dlaczego on sobie śpi na ławce? To dlaczego go zaczepiasz? Nie ogarniam. Odczuwa szczęście, a jednak smutna. No tak. Co, niedobre? A, jednak niedobre. Uuu. Ej. Jeszcze raz się pojawiła. Dlaczego tak? Przecież nigdy tak nie było. Przecież myśmy już chyba zabrali, nie? Jej, dziwne. I kosiarza mamy, no ale mamy już kosiarza. Mamy już kosiarza. Dobrze, słuchajcie, yy, ponieważ yy, widzę, że w domu zaczyna już być głośno, ponieważ moi wrócili yy, i raczej z nagrywania dalszego nic nie będzie, to ja się z wami pożegnam. Mm. No, fajnie, że nam gratulujesz awansu, super, cieszymy się. To ja się z wami pożegnam może widokiem o takiego pięknego miasta. O, tak sobie przylecimy. I, i, następne, i następne rzeczy będziemy sobie ogarniać już w następnym odcinku. I weekend, po prostu następny odcinek to będzie, to będzie nasz weekend już taki po śniadaniu, wiecie, z ogarnianiem różnych rzeczy. Także, yy, także tak, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!